Cześć, ja jestem Nephrenn, a teraz wam powiem, co trzeba zrobić, żeby zdobyć tego pięknego mounta. Otóż od osiemnastego do trzydziestego pierwszego października mamy taki event o nazwie Hallow's End. On jest oczywiście związany z Halloween i temu podobnymi sprawami i wtedy mamy możliwość walki z bossem, który nazywa się Headless Horseman. Po każdym zabiciu bossa otrzymujemy dynię z lutem i oczywiście pośród tych wszystkich rzeczy, które tam mogą się trafić, jest oczywiście ten mount. Niestety nie jest tak różowo, ponieważ szansa, że go wylutujemy, wynosi tylko pół procenta, więc aby zmaksymalizować te szanse, musimy zabijać bossa jak najczęściej. Można go zabijać raz dziennie, więc jak widzicie, w ciągu trwania całego eventu możemy go zabić kilkanaście razy. No i ja tak sugeruję robić, ponieważ mi się zeszło dwa lata z tym mountem, więc troszkę to czasu trwało, ale jak widać, jest naprawdę wart tego, żeby się o niego starać, ponieważ wygląda naprawdę rewelacyjnie. I to było na tyle, dzięki wielkie za uwagę, do usłyszenia, do zobaczenia w kolejnym filmie, cześć!